Martin jest gigę głupim botem, ale tutaj ma 30 hetmanów. A z tego co znam się już z Martinem, jeżeli podwalę mata w jednym ruchu, to on zobaczy. Więc muszę tutaj uważać jedynie na maty w jednym, czasami dwóch ruchach. No dobra, zacznijmy może tutaj od skoczka. No dobra, Martin chytry, zbić nie mogę, no bo właśnie dostanę mata. No to rozwiniemy skoczka w takim razie. Chyba muszę tutaj trzymać jak najwięcej pionów wokół króla, bo no przede wszystkim po tej przekątnej mogą być przypały, no i też po linii F mogą być przypały, także biję z tej strony. Okej, okay. no to było bardzo głupie, ale. Ale no niestety ja tutaj mam bardzo mało materiału, więc nawet jeżeli zdobędę Hetmana oddając wieżę, no to to jest i tak duży minus dla mnie. No ale, ale jeżeli nie zbije, to on mi zabierze Hetmana, znaczy wymieni Hetmana, a ma dużo Hetmanów do wymieniania, no i ja będę miał problemy z królem. No dobra, więc cóż, no jedyne sensowne. Ok. Zbił na E3, no to ja muszę odbić, bo inaczej mat na F2, więc biję. Dobra, całe szczęście on nie zbił dalej. No dobra, z tą wieżą nic nie wyczaruję z tą wieżą nic nie wyczaruję, więc jedyne co mogę zrobić, to zbić na A5. I po prostu liczyć na to, że zdobędę jak najwięcej hetmanów, zanim ta wieża zostanie zbita. Także bijemy. No dobra. Zbyt wiele hetmanów nie zdobyłem, jak widać. Okej, okay, no dobra. Cały czas tutaj bić nie może. Nie mogę, no bo jest na F2 problem. No nie wiem, no mogę jakieś D4 zagrać, czy to jakiś mat na E2? Nie, na E2 jestem dobrze obroniony, więc chyba mogę sobie na takie zagranie pozwolić. Albo może B4? może nie zobaczy tego pionka w sumie no bo jakby chciał zdobyć tego pionka to już dawno by go zdobył nie mat no nie no dobra bije nie zbił ale dobra no jeszcze miałem skoczek f2 ale mimo wszystko nie no dobra no nie mam jak się obronić przed matem tutaj jakiś mat zawsze się znajdzie więc no po prostu nic fizycznie nie jestem w stanie yy, na to poradzić. Po prostu mogę liczyć na to, yy, że Martin będzie łaskaw. Bije. Dobra, dalej nie zbił, ale cholera, on się chyba szykuje, żeby zbić. No ale dobra, no bicie tutaj, no to jest mat tam w trzech, czterech posunięciach. No może tak zaawansowanego manewru po prostu nie zobaczy. Uff, dalej nie zobaczył. Jest dobrze, trzymamy gardę. No dobra, to może w takim razie spróbujmy ukąsić centralnie. Kurde, wymienili Hetmana. No, Hetmana szkoda. Hetmana szkoda, bo ten Hetman bardzo dużo wokół króla będzie bronił. No, ale tutaj po prostu nie mam jak tego uniknąć. No i zbił od razu. Kurde. No dobra, to jest po mnie. No ale dobra. Wojujemy dalej. Ech, no, tylko ten Martin tak y, aż bardzo nie podstawia tym razem. No, nie wiem, skoczek tutaj. Okej, okay. i teraz y, czy bicie tutaj może mieć sens? No, w sumie jak tam z drugiej strony zbiłem, to on mi tę wieżę zabrał. Ale te ruchy Martina są y, na tyle szalone. Że ciężko zgadywać, czekajcie, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, może yy, już o co pląsu dostaję od tych Hetmanów? Osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia dwa Hetmany jeszcze mu zostały! No to mi tutaj pionków nawet nie wystarczy, żeby te Hetmany powybijać. No nie, no jak on mi tak wybija, no to ja po prostu jestem tutaj bez szans totalnie. No dobra, zbijmy może skoczkiem. Uf, nie zbił. Tyle dobrego. No i teraz co dalej? Może zróbmy taki trik. Yy, chyba Martin sobie niezbyt radzi z. Yy, niezbyt sobie radzi z pionkami. Yy, takie mam wrażenie. No dobra, może spróbujmy tu gońca rozwinąć. No co ja mam robić? No nie mam co robić po prostu. No bo jeżeli wycofam tego skoczka, no to po prostu dostanę mata na D2, więc no jedyne chyba, no to tego rodzaju próba. Dobra, nie zbił. To dobry sygnał. Może zagrajmy tutaj. Nie zbił. To kolejny dobry sygnał. Może skoczkami go dojadę. O. Chyba odkryliśmy słabość Martina. Martin ewidentnie kiepsko sobie radzi ze skoczkami. Dobra, bijemy dalej. Kurde, no zabrał mi już skoczka. No dobra, to wrzucamy tutaj drugiego skoczka do ataku. No, skurde mat. No dobra, widzowie. Martin z 30 hetmanami jest za mocny. Dorzuciłem sobie tutaj trochę pionków, bo no, z Martinem nie miałem żadnych szans bez odpowiedniej obstawy. Teraz też będzie giga ciężko, ale spróbujmy jakoś delikwenta ukończyć. Wiem, że Martin się skupia na ataku po linii F, więc spróbuję tutaj wyprowadzić po prostu skoczka na F3 i liczę po prostu, że tym skoczkiem fajnie się tutaj zabezpieczę. Dobra, więc Hetmana zabieram. Chyba lepiej jest zabierać te Hetmany z linii F, bo to najgroźniejsze. Ogółem te Hetmany i te Hetmany są zdecydowanie najgroźniejsze. A potem jeszcze Te Hetmany, bo tutaj może być kolejny mat, więc kasuję dalej. Ok, ok. Zbiję skoczkiem. Co. O, ty, kurde, ale mi się tu wtrynił. No, myślałem, że tego nie zrobi. Uf, zbił pionka. Dobra, to to daje mi czas, żeby się tutaj zabezpieczyć. Dobra. Tego pana kasujemy. Tego pana kasujemy. O, uciekł. No dobra, panie sprytny. No dobra, panie sprytny, co ja tutaj zrobię? Na pewno nie mogę ruszać tych centralnych pionów. Jeżeli tutaj jakkolwiek się ruszę, no to chłop po prostu zgniecie jak robaka. Tutaj zawsze będzie jakiś mat. I no nie mam jak z tym dyskutować, więc może po prostu C4 wrzućmy. Okej, okay, widzicie, on linię E próbuje... Otworzyć. Dobra, bije. No dobra, bije. Kurde, no wieża wisi. No dobra, to może ucieknę po prostu. Ok, udało się. Nice. Dobra, bijemy dalej. Kurde, i teraz jak zbiję, to będzie z szachem, nie? No ale dobra, no, lepszy hetman niż nie Hetman, tak? Dobra, więc tu mamy. No i trochę. Zaczynam mieć problem, żeby jakkolwiek robić ruchy, bo jak te piony ruszę, to jestem matowany, to, to jest pewne. Biorąc pod uwagę, jak wiele Hetmanów tutaj jest w okolicy, więc chyba nic mądrzejszego niż ruszyć na skrzydle to nie będzie. Dobra. Bijemy. Bijemy. Kurde, zbił. No dobra, co tu z tym Fantem zrobić? Bo. No pionami nie bardzo mam jak się ruszać, ale, ale trochę chyba muszę na tym etapie, tak? Eee, no dobra, jeszcze wieżę mogę tutaj wrzucić w miarę łatwo do akcji i może ze dwa Hetmany bym za nią zdobył? Okej, okay, no tutaj wjeżdża mi z groźbą mata, tak? No i co, i niestety nic nie mogę z tym zrobić. Cholera. Martin, co ty tak dobrze grasz? Kurde. No nie no, tutaj zawsze będzie mat. Jeżeli będzie chciał mnie zamatować, to mnie zamatuje. Po prostu nie jestem w stanie tego powstrzymać. No to spróbuję, może E4. Dobra. Nie wjechał tutaj. No więc teraz zagram E3, żeby król na E2 mógł uciekać. Dzięki temu nie będzie tego mata. Dobra. I teraz bijemy. Kurde, te wieże zawsze zbija cwaniak. No dobra, kasujemy. Kasujemy. Ach. Dobra, ile tych hetmanów mu zostało? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, piętnaście. No to w sumie jesteśmy na bardzo dobrej drodze, jakby się tak zastanowić właściwie. Tylko, że no figur nam brakuje. Dobra, może hetmana podwalić? Haha, macie ok. No to idziemy dalej, idziemy dalej. Kurde, zbił orety, o Rety, no nie wiem. Tu, tu, nie mam się gdzie ruszać po prostu. Kompletnie no, kompletnie nie mam się gdzie ruszać. Dobra, nie wiem, idziemy. No dobra, bijemy. No weź, żeż podstawiaj więcej, no. Kolego bocie, współpracuj troszkę, proszę. No nie no, dosłownie nie mam się gdzie ruszać teraz. No, spróbuję tym królem uciec. Ale no Martin musiałby coś podwalać za darmo. Musiałby coś podwalać za darmo totalnie. W uczciwej cenie. Myślicie, że zbije mi tego Hetmana? Jak zbije na C5? Nie no, chyba zbije, no. Aż taki głupi to nie jest. Dobra, bijemy. Jezu. O nie. No dobra, bije z szachem. Dobra. Możemy tylko liczyć na to, że nie zbije na C3. No ale nie no, ciężko mi sobie wyobrazić, że nie zbije na C3. No na 100% zbije na C3. Ale jeżeli ja zbiję, prawda? No ale dobra, no nic mądrzejszego nie mamy. Uf, nie zbił. No ale to co mam, uciekać? Co ja mam tu robić? Nie no, dobra, bije. Kurde, zbił. No to jest koniec. To jest po prostu koniec na tym etapie. Kurde, figury mi się kończą. Halo. Przydałaby się jakaś świeża dostawa figur, nie? Dobra, nie wiem, tutaj. Kurde, zbił tutaj. Ej, może jakiegoś pata chociażby się udało. W sumie. W sumie. Może jakiś pat by z tego wyszedł. No, niestety, matuję. Kurde, przysięgam, no. Wydawało mi się, że już z całym rządkiem pionów to autentycznie tutaj dam radę, ale, no jednak, 30 hetmanów to jest tak ogromna siła kompletnie nie do zatrzymania. Jeżeli chciałbyś sobie pograć z Martinem, to po prostu w analizie możesz tutaj ustawić dowolną pozycję, możesz tutaj dać mu 15 tysięcy hetmanów, ile chcesz. Później. Tutaj sobie klikasz wczytaj, następnie jest taki mały przycisk trening z komputerem. I jak otworzy Ci się ten panel, to z automatu grasz z najlepszym stockfishem, ale możesz kliknąć zmień bota. No i tutaj różne boty są do wyboru, także możesz przetestować się z Martinem i daj znać ile hetmanów byłeś w stanie pokonać.